Ja jestem absolutnie zakochana w laboratorium. Tam bym mogła mieszkać, to jest moje miejsce, mogłabym tam tworzyć.
Ja mogę być szefem.
Zaprosiliśmy dystrybutorów, aby mogli stworzyć swój własny kolor i muszę przyznać, że sporo się działo.
Czy zastanawialiście się kiedyś, jak powstaje kolor lakieru hybrydowego? Dzisiejszymi gośćmi są nasi dystrybutorzy, którzy będą mieli niepowtarzalną okazję zanurzyć się w procesie tworzenia produktów Indigo.
Cześć.
Cześć.
Siema.
Hello everyone.
I'm from Portugal.
Austria.
From Italy.
From Denmark.
Swiss.
From Paris.
We're here for the first time.
Bycie dystrybutorem Indigo to niemało benefitów do zgarnięcia. Mamy aż 32 dystrybutorów, m.in. w Hiszpanii, Francji, Norwegii, a nawet we francuskiej Polinezji.
Zadzwoniła Magdalena i powiedziała: pokaż tygrysie, na co cię stać. Dostajesz Katowice, dostajesz dystrybucję. Ja tego tygrysa przerzuciłam na niego i...
Się przyplątałem, nie?
Bo jestem lwem, to on jest tygrysem.
Alors, je travaille avec Indigo depuis 12 ans maintenant. Mais ça m'a aussi permis de voir toute l'évolution.
Je to tady opravdu pěkný.
Trafiliśmy w dobre miejsce, zintegrowaliśmy się, jakby czujemy się dobrze.
I'm very, very happy to be part of this perfect family.
Budynek naprawdę robi wrażenie. Wiele obszarów zostało zrekonstruowanych, wiele pokoi jest zmienionych, tak więc widzę, że firma się rozwija.
Ce qui m'a surpris par rapport au bâtiment, c'est le contraste entre les vieux briques rouges qui sont magnifiques et la modernité à l'intérieur du bâtiment.
Wewnątrz wygląda no rewelacja.
We enjoy the room of yoga.
Jest możliwość pojeżdżenia na rolkach na skateparku.
And I think it's important the companies have this kind of rooms for everybody.
Zabieramy Was na wycieczkę po siedzibie głównej Indigo, gdzie nasi dystrybutorzy dostali jedyną i niepowtarzalną szansę na to, aby zobaczyć, jak powstają lakiery hybrydowe, które na co dzień trafiają w ręce stylistów na całym świecie. To w dziale R&D tworzymy koncepcję nowych produktów, wpadamy na nowe pomysły i innowacyjne rozwiązania, które pomagają stać się Indigo jeszcze lepszą marką. Dystrybutorzy mają okazję zobaczyć, jak zespół specjalistów nieustannie pracuje nad doskonaleniem i wprowadzaniem najbardziej szalonych pomysłów do świata stylizacji paznokci.
To, co mnie zaskoczyło podczas wycieczki, to na pewno nakład pracy i ludzi. Tego nie widać z perspektywy osoby kupującej.
Всичко тук е организирано както трябва. Работният процес в офисите.
No i fantastycznie wygląda ta praca od środka. A można było zobaczyć, ile jest działów, ile ludzi pracuje nad to, żeby te produkty wyglądały tak, jak wyglądają.
Producent filmowy, operatorzy kamer, montażyści oraz graficy każdego dnia realizują tutaj na miejscu wszystkie materiały, które widzicie pod szyldem Indigo.
Mostly you have everything here, for example, like this studio.
The marketing, like the video, podcasts, everything is made inside.
Scenografia, rekwizyty, pełne zaplecze oświetleniowe – to wszystko jest w rękach indigowego teamu Kreacja. Kolejnym przystankiem jest dział pakowania i wysyłki, gdzie produkty są starannie przygotowywane do transportu w wielu kierunkach Polski i świata.
Jako dystrybutor byłam bardzo ciekawa, jak to wszystko wygląda, ile jest regałów, ile jest osób pracujących.
Ten magazyn zrobił na mnie bardzo duże wrażenie. Fajnie, bo ja zastanawiałem się, jak to wygląda tak od podszewki.
Организацията, която е заложена и всичко е подредено по конец от А до Я.
Być na magazynie Indigo to jest jedno, ale być na magazynie Indigo i spotkać swoją paczkę. A?
Serce naukowych badań i eksperymentów. To tutaj powstają nowe kolory, receptury. Testowane są różne kompozycje i udoskonalane są formuły lakierów hybrydowych.
If I will work here in Indigo, I will choose working in laboratory.
Mi najbardziej podobało się kręcenie nowego koloru.
Ja jestem absolutnie zakochana w laboratorium. Tam bym mogła mieszkać, to jest moje miejsce, mogłabym tam tworzyć.
Ja mogę być szefem.
Zaprosiliśmy dystrybutorów, aby mogli stworzyć swój własny kolor i muszę przyznać, że sporo się działo.
Jak na razie jeszcze zestresowani?
Nie wyzerowałem wagi.
No pięknie, już pierwszy.
Zestresowała mnie ta kamera jednak. Sam proces stworzenia samej barwy koloru jest już, może być procesem dosyć skomplikowanym, gdzie tych elementów jest dosyć sporo.
Muszę z tego zrobić męski kolor.
Z tego męski? Różowy to męski kolor, jakby nie było.
Proces dzieli się na dwie części. Pierwsza jest związana z tą bardziej kreacyjną, czyli na przykład mamy sytuację, w której trzeba pomyśleć, co chcemy zrobić oraz jak to ma ze sobą wyglądać, w jaki sposób te kolory będą się kojarzyły. Ale to nigdy nie chodzi o jeden, jedyny kolor. To zawsze patrzymy na całość.
Nasz kolor będzie przepiękny. <laughs> Dosypiemy dużo brokatu, dużo świecidełek, oczywiście czerwony, najpiękniejszy.
Czasami możemy wykorzystać, cóż, więcej płytek paznokci, aby położyć więcej kolorów. Ale czasami mamy ochotę tylko na jeden, więc ważne jest, aby ten jeden był dobry i wszystkie razem również dobrze grały. A następnie przechodzimy do części laboratoryjnej, czyli koncept kolorystyczny musi teraz przejść do świata fizycznego.
Jak myślicie, ile tworzy się całą kolekcję?
Miesiąc, pół roku.
2 tygodnie?
Pół roku?
Czyli jeszcze niebieski.
I jak zrobisz niebieski, to będziemy szli w stronę fioletu.
Przez pierwszą godzinę robiliśmy kolor, który później w drugiej godzinie różnił się.
Z pastelowego zmienił się na ciemny, więc...
Każdy kolor trzeba stworzyć w określony sposób. Tworząc czerwień, możemy wybrać jedną czerwień, którą mamy w pigmentach, albo połączyć trzy różne pigmenty, aby uzyskać ten konkretny efekt. Dlaczego? Kolor powinien mieć odpowiednie właściwości przy zmianie oświetlenia. Jeżeli macie kolor, mogę wam przeliczyć proporcje, żeby 10 gramów od razu zrobić.
A ładny jest?
Jeżeli tobie się podoba, tak. Czy obejrzeliście go w komorze?
Nie.
Światło, które tutaj mamy, ma ERA 89, co jest całkiem niezłe. Natomiast jeżeli chodzi o czerwień, a wy macie czerwień, jest najgorszy słupek. Oznacza to, że tutaj najmniejsze różnice widzimy. W sensie nie widzimy najmniejszych różnic. I tutaj, gdy zmierzymy czerwoną, znaczy wszystkie, całe światło, to zobaczcie. 98 przede wszystkim, a czerwony wygląda tak. Tu zobaczycie wszystko. Teraz oglądamy następującą rzecz. Jak nam się zmienia kolor przy zmianie oświetlenia? To, że się barwa zmienia, jest absolutnie normalne. Ale pigmentami, jak dodajemy, jesteśmy w stanie regulować, jak ona się zmienia. Właściwości produktu to już na dobrą sprawę jest mój konik. Czyli no nie chodzi tylko i wyłącznie o tą część stricte barwną, ale również w jaki sposób my go będziemy użytkowali. To w jaki sposób będzie wyglądała praca stylistki. Na przykład czas utwardzania warstwy lakieru. Lepkość, gęstość. Mamy to wszystko bardzo precyzyjnie rozpisane, więc zależy nam, aby wszystkie lakiery spełniały wszystkie normy, które sobie postawiliśmy. Jedna z naszych uczestniczek właśnie zrobiła swój kolor. A teraz sprawdzimy, czy mamy go już w naszej bazie danych, czy znajduje się w liście kolorów Indigo, a jeżeli nie, to jak daleko jest od najbliższego. W trakcie realizacji pomiaru sprawdzamy nie tylko samą barwę, ale również równomierność krycia, jak i stopień krycia, czyli część pomiarów wykonujemy na białym tle, a część pomiarów wykonujemy na czarnym tle. Oto nasz kolor. A zobaczmy, gdzie my jesteśmy w stosunku do innych. Jesteście bezpieczni.
Praca na jakim są etapie teraz?
Na etapie szukania odpowiedniej drobiny do koloru, który stworzyłam. Tutaj mam taki kolor. Taka troszkę malinowo-pomarańczowa czerwień, a brokacik. Proszę bardzo, patrzcie, jaki ładny znalazłam.
Każdy z dystrybutorów na swoim stanowisku poza pastami pigmentowymi posiadał również szereg różnych pyłków i innych dodatków, żeby można było poszaleć i uzyskać ten magiczny kolor.
And as we love glitters in Denmark, then we picked out a lot of mermaid glitters and everything and put like every color inside to see what happened. So that's what happened.
Wybierając nazwę do mojego koloru, próbowałam znaleźć coś swojego. Kocham róże, kocham neony.
Do stworzenia koloru pięknego różowego, który stworzyłyśmy jako pierwszy przed tym świątecznym, zainspirowało mnie moja miłość do koloru różowego, jeżeli chodzi o paznokcie.
Nie chciałam nic brokatowego, więc postawiłam na czysty kolor.
Kolor, który stworzyłam, jest mocny dla mocnych charakterów.
No ale były również karteczki i na nich zapisywaliśmy formulacje. Zaskoczę Was bardzo. Żadna z formulacji, która była zapisana, pomimo tego, że często były do trzeciego miejsca po przecinku, czyli do miligramów, nie zgadzała się z tym, co było w rzeczywistości.
To naprawdę jest trudne. Widzimy tylko to, co jakby jest produktem gotowym, żeby uzyskać to, co by się chciało. Jedna mała kropeczka innej domieszki gdzieś tam odcienia zmienia wszystko.
1, 6, 3 i dodajemy z tego powiedzmy, no może nawet 1/10.
Ja dodałam, popatrz sobie.
Dobrze, to zróbmy 25 sekund.
Wiem.
Zobaczcie, jaki to jest niesamowity kolor. Ile pyłek robi na jasnym, niewielki efekt. Jak wymalujecie tipsa
na czarnym,
to on kompletnie inaczej zadziała niż sam przeźroczysty tips.
Tak.
Tło jest niesamowicie istotne. Bardzo często w trakcie naszych prac, gdy stworzymy nasz kolor i nawet bardzo precyzyjnie wszystkie prace zapisywaliśmy, dokumentowaliśmy, okazuje się, że pojawiają się różne rozbieżności. I to jest naturalna część naszych prac, więc my później wykonujemy drugą i trzecią i czwartą formulację, żeby mieć pewność, że to, co uzyskaliśmy w szalonym, twórczym pędzie, będzie odpowiadało temu, co jesteśmy w stanie wiarygodnie i rzetelnie powtarzać na etapach produkcyjnych. To jest naprawdę bardzo ładny czerwony. Tu macie formulację procentową na 10 gramów, gdybyście chciały sobie powtórzyć. I oczywiście to, co zrobiłyście, proszę.
Dziękujemy.
Mawia się, że lakiery powinny być super kryjące, pięknie dopigmentowane. I to jest takie hasło, które się zasadniczo pojawia i powtarza przez, cóż, wszystkie dni pracy tutaj. Pojawili się dystrybutorzy, którzy na dzień dobry wiedzieli, że chcą zrobić glasy, chcą zrobić lakiery praktycznie transparentne, które posiadają swój kolor. I wiecie co? To było bardzo świadome i bardzo dobre podejście, które dla mnie było czymś mocno niestandardowym. Przyjemne było widzieć, że dystrybutorzy przyjechali bardzo często ze świadomym pomysłem na to, co chcą zrobić, mieli jakieś swoje benchmarki, ale najważniejsze, że na samym końcu udało się uzyskać ten produkt, na którym od początku zależało. Event i cały pomysł był naprawdę niesamowitym przeżyciem. Mam nadzieję, że dla obu stron, bo dla nas na pewno.
Mieszanie koloru to było coś bardzo fajnego, bardzo fajne doświadczenie.
We are having so much fun. We're excited to make our own color. We're happy to be here.
Bardzo dziękujemy. Bardzo było miło.
I to już koniec dzisiejszego odcinka. Mogliście zobaczyć w praktyce naszych dystrybutorów, którzy tworzyli swoje wyjątkowe kolory. Dzięki za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach.